Darkness twisting me around. There is nothing I can do.
Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej The Evil Within. Kontynuujemy tym razem naszą podróż z przyjacielem. Tutaj sobie zakończyliśmy, tutaj zaczynamy. No jak widzicie, wspinamy się po jakiejś tutaj drabinie. Okej, jesteśmy wyżej, co teraz? Na razie możemy sobie chyba pozwiedzać. Coś tu jest do wzięcia. Trzy zapałeczki. Jednej nam brakło. Strasznie dziwnie się tutaj <laughs> celuje z ręki, że tak powiem. To mamy na full. Tam są jakieś drzwi, tutaj też są jakieś drzwi. To jakaś większa sala. Zobaczmy sobie najpierw te tutaj. O proszę, będziemy mogli wrócić i się ulepszyć. Troszkę tutaj mamy żelu nazbieranego. Może jeszcze jakieś ciekawostki znajdziemy. Strasznie to wszystko tutaj porąbane. Wciąż do końca nie wiadomo o co chodzi.
Whatever is the matter?
Ale okej. To sobie zapiszemy, jak już się ulepszymy. Patrzę, bo nieraz, o właśnie, są jakieś ciekawe rzeczy. Pacjenci źle traktowani. Pacjenci szpitala psychiatrycznego skarżą się na złe traktowanie. To tylko wierzchołek góry lodowej. Pacjenci szpitala psychiatrycznego Latarnia twierdzą, że zostali wykorzystani do eksperymentów behawioralnych przez nieznaną agencję. No i my właśnie w takim kurcze szpitalu tutaj jesteśmy. Tu sobie przejdę może najpierw, bo mam kluczyk. Tak mi się wydaje. Tak, jeden jest. Już pootwierane. Tam mamy bełt, którego nie weźmiemy, bo mamy na full. Dobra, otwierajmy kolejną szafkę.
Co tym razem? Zamrażający bełt. Takich nie mieliśmy. Głowica do agonii czasowo zamrażająca trafionych wrogów. Oprócz niektórych przeciwników cel rozpadnie się po zamrożeniu. Też ciekawe. Ta kusza agonia to naprawdę dobry sprzęt. Twórz bełty oślepiający zrobię sobie. Tu mamy harpun. Tu mamy wybuchowy, tu mamy ten zamrażający. Kurczę, może ten zamrażający nam się przyda. Niech będzie. Jeszcze sprawdzę, czy coś tutaj znajdę. Niekoniecznie. Tutaj są te fragmenty mapy. Kurczę, jestem pewny, że to jest to właśnie, co nieraz zbieramy. To na końcu gry się ponoć powinno odblokować, jeżeli oczywiście zbierzemy wszystkie. Dobra. Idźmy teraz z tym naszym zielonym żelikiem. No właśnie, mamy 10 200, więc jest co wydawać. Ajajaj, wskaźnik zdrowia. Strzykawka. Tu nas nawet nie stać. Taki wręcz maksymalny czas sprintu też, kurczę, może i dobre. Wskaźnik zdrowia, to nam sporo tutaj zabierze. Ale nam wiadomo, zwiększy, nie? Broń, mnożnik. Teraz jaka? Jaką broń tutaj? Czas ładowania. Zasięg. Czas przeładowania. Strzelba, mnożnik obrażeń. To nie jest dużo. Weźmy. Z tym zdrowiem na razie się wstrzymamy. Szybkostrzelność. Czas przeładowania. No, jednak trochę nam tego całego żelu tutaj poszło. Dobra, następne będziemy robić wskaźniki sobie zdrowia czy strzykawki. 700 żelu wydaliśmy, można jeszcze zapisać sobie grę. Nim ruszymy dalej. Zapisany stan. No i okej, włazimy tam.
Bierzemy sobie może, kurczę, weźmy, o, wybuchające.
Kidman!
Get me out of this thing!
Wait a minute. It's another trap. Look.
No super, coraz ciekawiej.
It's much more elaborate. Joseph, are you all right?
Ja pierdzielę.
Yeah, I'm fine. Think you'd better get down here. Hold on.
No chyba nawet nie mam wyjścia, muszę tu zejść. Tylko co potem? Tylko co potem? Mam te wybuchowe. No za wiele to im nie robię tymi. To już lepiej. Jesus Christ. O kurde, ale ich jest. Ach!
How many of these things are there?
Co za akcja. Czemu ten nasz kurde nie strzela? Jak ją tutaj uwolnić jeszcze? O, Holender. Odstrzel jej łepetynę i tyle. Chyba wszyscy.
Watch out! They've got dynamite!
O, Jesus, chyba jednak nie wszyscy. Ach! Zmiana broni. No, wesoło.
Kurczę, jakoś jej trzeba tutaj pomóc. Ale jak?
Sebastian, they're above us!
No super, że są nad nami, do jasnej kurde cholery. Szkoda, że do strzelby nie mam naboi.
Find cover. They're shooting.
Kurde, jakiś gościu tu rzuca dynamitem. O, jak oberwałem. Niech się sam wysadzi. Dobra. Ach! Już to celowanie też jest popaprane tu. Płoń, bydlaku.
Watch out! They've got dynamite!
Kolejny z dynamitem.
Is that it?
I think there's still something nearby.
No, nie sądzę. Raczej to nie koniec, no właśnie.
More of them on the move.
Don't be a hero, back off.
Gdzie oni są? O Jezu, jaki twardziuch. O, w mordę, kolec. Ulecz się. Ja pierniczę. Jezu, jaka akcja. Kurde, strzelaj trochę ty, kolego, bo... Jezu, zaraz będzie po mnie. Zabieraj co coś. Mam do strzelby. Płoń!
Out of ammo?
Łaj. Też płoń. Chyba nie chcę płonąć. Kurde, miałeś go podpalić.
Watch out! They've got dynamite!
Kolejny z dynamitem, cfel.
Do you have any first aid?
Uleczmy go.
Kidman needs help.
Ja pierdziule, jaka akcja.
That was close.
You'd better come have a look at this.
Zaraz tam zobaczę. Pozbieram jeszcze tutaj, co <laughs> mogę, kurde. Ale się działo. Amo. Dobra, tam jeszcze coś było. Jezus Maria. Akcja normalnie jak z najlepszych rezydentów. To zabieram. O, elektryczny bełt. Głowica do agonii, która unieruchomi wrogów, rażąc ich prądem, gdy tylko się do niej zbliżą, może zostać przyczepiona zarówno do podłóg i ścian, jak i do wrogów. Spoko, zobaczmy sobie jeszcze. Ojej, to przypiszemy tu. Wytwórz bełt, to jest wybuchowy. Zróbmy. Zmień bełt, tu mamy elektryczny. No dobra, i tak tutaj nic nie wykombinuję. Chyba dobrze, jakbym się jeszcze uleczył. Kurde, strzykawek, apteczek brak. Tu zawsze coś, zawsze, no nieraz coś jest. No właśnie, mamy trochę granatów. Może te granaty jeszcze trzeba umiejscowić. O tak. No i okej, tu widzę przejście i tak nie ma. Tu jeszcze amunicja. Zbieraj, zbieraj, zbieraj to wszystko. Nim się tutaj nią zajmiemy. Zapałki też. Tam mamy jakieś drzwi, widzę. Tu już na full. Jeszcze sobie sprawdzę te pomieszczenia. Tu już nie ma nic ciekawego. Żadnych kłódek, nic z tych rzeczy. Czyli potem mamy tylko tamto pomieszczenie na wprost. Dobra, co tutaj masz?
I can't get the thing open. I think there's another control panel around here. We're running out of time.
Where do these cables go? I'll go. Tell me what to do.
No to lecimy. Tak jak te rury. Dobra. Schowaj to. Strzelbę coś mam? Nie. O kurde, tu jest koleś.
Okej. Mogłem w beczkę nawet strzelić, ale nieistotne, dostał w dynię.
We need to move.
Fucking shit. Na razie ich zostawię w spokoju. Chyba dobrze idę. Shit. Ach! Jeszcze sam bym wbiegł w ten dynamit. Teraz, kurde, on się wysadzi. Tutaj, kurde, nic nie ma, człowieku. Przewody idą dalej.
I think there's another control panel around
Chyba dobrze idę. No, gdzieś musi być, tylko gdzie? Kończy nam się rzeczywiście czas. Okej, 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 okej.
here. Look at the control panel. It's got the same kind of dials, right?
Yeah, a top one and a bottom one.
Set the upper dial to 22 and the lower dial to 5.
22, a tamte dolne na 5.
22 on top and 5 on the bottom.
Udało się.
Are you all right?
Ja pierniczę.
Joseph! Kidman!
Ależ to miejsce jest chore. Huh. Ale może chociaż my będziemy mieli chwilę oddechu. Pełno tu było tych stworów w tych klatkach. Tędy nie przejdziesz. Chyba warto sobie tutaj popatrzeć. Ha! Teraz cisza i spokój, ale jajca. Tu nie wejdziemy. W tej grze się wszystko, kurczę, zmienia. O, figurka. A jestem w stanie to zniszczyć bez strzelania? O proszę. Czy nie muszę marnować naboju na zestrzelenie kłódki? No dawaj, dawaj, dawaj. Mamy kluczyk, to fajnie. No ale mówię, pełno, pełno ich tutaj było i teraz nagle, kurde, nikogo nie ma. Przydałoby się amunicja do strzelby, ja pierniczę, do wszystkiego by się powoli przydało.
No nic, muszę tam... Przejdę tym korytarzem i zobaczymy tą dziurę, co oni po sobie pozostawili. Dobra, to chyba mi pistolet nie będzie potrzebny. Nie wiem, czy coś się kryje w tych celach. Tak posprawdzam. W kiblu, nie w kiblu, coś można znaleźć. Tu akurat nic nie można znaleźć. Już te drzwi chociaż mogłyby się nie zamykać. Tu widzę, jest amunicja. Ale chyba do pistoletu, no właśnie, a ja potrzebuję do strzelby. Tutaj nic nie widzę. Chociaż kurde, nieraz może coś być w kiblu. Takiego żelu też byłoby szkoda. Ale nie ma. Ta animacja z tym otwieraniem drzwi jest denerwująca, bo to wszystko troszkę tutaj wtedy trwa. No chyba za wiele to tu jednak, kurczę, nie pozbierasz, Castellanos. Tutaj ta wybuchowa beczka. No dobra, pytanie, czy tu będzie spokój, czy nie będzie spokoju.
Hang on, I'm coming.
Wszystko tu, kurczę. Ta, już idę. <laughs> Już pędzę. Zawsze chociaż jeden można było wziąć. Musimy zejść tam niżej, bo to sobie przeszukaliśmy wcześniej. No, kolejne wesołe miejsce.
Where'd they go?
Gdzie on się podział, to się szybko chyba nie dowiemy. Jezu, co to są za miejscówki? Dół pełen tych truposzy. Patrzcie, jak on skoczył z wysoka. Wow, też niezłe. No dobra, jesteśmy. Oho, ktoś chyba też tu jest. Nie robię za dużo im tym rewolwerem. No za dużo im cholera nie robię. Tracę tylko naboje. Ja pierdzielę, aż strach tu gdzieś iść.
Tu jakieś pomieszczenie ciekawsze. Dobra, to się wiadomo przyda do bełtów. Z tego coś tu wypadło, nic, ani naboi, ani niczego. Bywa z cholera. Zrobimy sobie bełt wybuchowy. Szkoda, że nie możesz tworzyć amunicji sam. Do strzelby na przykład. No dobra, biegniemy tym korytarzem, ale... Co za sit. O Jezu, tu muszę zejść. Coraz kurde lepiej. O Jesus, ale krwi. Ja pierniczę. Czy on nie może tej kurde latarki wziąć po prostu przed...
Kidman, you there?
O właśnie. Dobra. No chyba tamtędy. Nic tutaj innego nie ma, nie pozostaje nam inny wybór. Gdzie oni kurde teraz są? Słychać jakieś strzały. No, muszę zejść niżej.
Hang on!
Dobra, biegniemy do nich. O Jezu.
Sebastian!
Już widzę ich wszystkich. Celowanie jest strasznie tutaj popaprane. Pal się. Gnido. Ten lata za tym.
Are you guys all right?
We're all right.
Just a few bumps, we're fine.
A gdzie ona jest? Nie widzę jej. Jego tak. A ona? Ha, cholera wie. Tu jest, dobra.
If you hadn't come along.
Got it. Wait.
Gdybym się nie pojawił, to byłoby ciężko. Ale i tak chyba nie jest lekko. Jezus Maria, tu z tą amunicją to jest porażka. Chyba musimy przyjść tymi drzwiami, co?
Coś tu niekoniecznie mogę zrobić. Dobra, tego uleczyłem.
It looks like the door's locked from the other side.
Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side.
We're counting on you.
All right.
No streszczaj się, laska, ja pierdzielę.
Let's get going.
No to ona nam tutaj te drzwi otwiera.
We should go.
Bingo. Dobra. Tutaj się zatrzymamy i widzimy się w kolejnym odcinku. A w tym to wszystko. Do zobaczyska. Cześć.